Cześć, dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Za chwilę start układarki Volvo A B G P siedem osiem dwadzieścia C. Tomasz już ją tam zazbraja, wszystko się szykuje i za chwilę ją odpalimy i zjedziemy po rampie. Tutaj już coś się miga, a masa nie włączona. I teraz właśnie się budzi do życia układarka. Tomek na posterunku, portki poprawione, ale nie będzie tu żadnego strachu, więc nie będzie brązowych szlaczków. A teraz takie głupoty tu opowiadam. Maszyna wróciła z wynajmu. Na chwilę ją zostawimy na chodzie, żeby sobie popracowała. Uzbroiła się. Start, proszę. Szmat drogi przejechała, pali od strzała. Niech się rozgrzeje i zjeżdżamy. Zbliżamy się do newralgicznego punktu, czyli tego połączenia lawety z rampą. Tutaj trzeba ostrożnie przejść. Jeszcze trzeba będzie lekko odbić, tak żeby maszyna tutaj nie zahaczyła nam o barierki, tak jak ostatnio się to stało przy załadunku maszyny, kiedy lekko się zaklinowała właśnie na, na tych płotkach tutaj. Trzeba to brać pod uwagę, żeby, no, żeby właśnie nie, nie przydarzył się jakiś wypadek. Ale Tomasz tutaj bez już problemu przejechał. Ta maszyna tutaj nie ma zbyt dużo wystających elementów. Stół wysoko podniesiony. Chociaż to jest ta sama maszyna, co teraz poznaję po złotym motylku. I proszę, proszę, tutaj właśnie mówiłem, że, że gra, a tak nie do końca się okazało, że, że jednak jest tu jeden mały wystający element, który zepsuł nam całość. I teraz czekamy na przełamanie. Maszyna ładnie poleciała w dół. I teraz już całość jest wysoko. Tomek przygazuwa. No i już bezpieczny zjazd na dół. Jesteśmy w domu. Jeśli szukają Państwo maszyn drogowych na wynajem do zakupu, serdecznie zapraszamy do kontaktu. W ofercie także części zamienne. To wszystko. Cześć.